Z filmem Mów do mnie miałem problem, ponieważ jego światowa premiera była już jakiś czas temu, no i napływały zewsząd informacje, świetny horror, jest dobrze, jest pięknie. No więc kiedy idziesz oglądać taki film, no to jesteś już w pewien sposób nastawiony, że będzie bardzo dobrze, albo co najwyżej dobrze. No i tak właśnie poszedłem na ten film i byłem bardzo zaskoczony, ponieważ, ale okej, spokojnie, po, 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 powolutku. Fabuły? Nie, nie ma co zdradzać, można tylko powiedzieć tytułem wstępu, że dzieciaki mają rękę, coś na zasadzie Ouija board, no i kontaktują się z duchami. No ale jak coś może pójść nie tak, to pójdzie. No i właśnie tak, tak na ten, na ten sposób ten film jest po-, pociągnięty. No i tak zacząłem oglądać i od razu jest, zaczynamy z wysokiego C. Mówię, o kurczę, jak jest takie rozpoczęcie, to już będzie tylko lepiej. Naprawdę już będzie tylko, tylko dobrze. I rzeczywiście, bo zacząłem oglądać i jak mówię, okej, po kilku minutach jest, proszę bardzo, to jest kolejna Ouija board, będzie to samo i w tym momencie pewnie będzie, będzie słabiutko, będzie dennie, będzie wtórnie. No i kiedy myślałem, że nie, nie, to jest ktoś z jakiegoś powodu ten film musi chwalić, no i w pewnym momencie dostajemy te informacje, wszystko co tam się dzieje i nagle zaczynają się dziać te sytuacje, pokazuje się coś, mówię, oho, zaczynają się robić tępe amerykańskie dzieciaki. Takie założenie, wiadomo, że film australijski. Ale w tym momencie jest, jest taka jedna scena, nie będę ci mówił, która, bo nie chcę ci spalić. I od tego momentu nagle, jakby to powiedziała moja ulubiona posłanka, wszystko się zmienia o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie, pozdrawiam Renatkę Beger. Nie, oczywiście wiadomo, że, że wszystko się zmienia o sto osiemdziesiąt stopni i okazuje się, że to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Czemu? Ponieważ dostajemy zgrany temat, bo wywoływanie duchów, rozmowy z nimi, cokolwiek, to już jest karta zgrana i to bardzo, ale okazuje się, że są twórcy, bo akurat twórcy, bo tu mamy dwóch braci bliźniaków, którzy potrafią wnieść nomen omen świeżego ducha, tchnąć świeżego ducha w, w nowy, w nowy, zgrany już materiał, ale pokazać coś nowego, coś ciekawego, bo rzeczywiście fabularnie tak, tutaj nic fabularnie nowego nie ma. Spokojnie, tutaj się akurat niewiele, niewiele dzieje. Ja wiem, że horror to nie musi być super rewelacyjna fabuła, ale ma być straszenie, ale też jest dobrze, kiedy coś jest ciekawego, oryginalnego. Da się? I oczywiście, że tak. Pokazała to seria Krzyk, że można ze zgranej karty, ze zgranej historii zrobić coś ciekawego, fajnego i rzeczywiście to był bardzo, to naprawdę był świetny strzał w dziesiątkę, że, no, że bracia stwierdzili, okej, to będzie nasz debiut, bo prowadząc swój kanał na YouTubie, oni mieli już propozycję, żeby wyreżyserować niezatytułowany, więc nie wiadomo, może kiedyś się dowiemy, film z D C E U, nie D C E U, to nie to nowe, tylko to, to stare. A powiedzieli nie, dziękuję bardzo, my chcemy właśnie, żeby Talk to Me, mów do mnie, żeby to rzeczywiście był nasz debiut, debiut fabularny, reżyserski. I zgadzam się, rzeczywiście, bo to jest dobrze poprowadzona, poprowadzony film. Nasze postacie, Tutaj miałem dużą zagwozdkę, no bo rzeczywiście mamy, mamy dziewczynę, którą tutaj zresztą widzisz, yy, widzisz z tyłu, no przecho- przeszła swoje, yy, prawda, no wiadomo, yy, nie będę zdradzał, o co chodzi, ale ma pewien bagaż doświadczeń. Mamy yy, drugą rodzinę, czyli jej, jej znajomych, tak, tam jest matka, córka, yy, syn, ojca nie ma, więc też się mogło coś tam yy, wydarzyć i tak dalej, i tak dalej, więc to nie jest tak, że yy, to jest wszystko lekko, łatwo i przyjemnie. Nie, no mamy oczywiście standardowo, mamy dwóch, yy, że tak powiem, dupków yy, ciekawskich imprezowiczów w ogóle, którzy to wszystko rozkręcają, no i oni są beznadziejni i beznadziejnie są potraktowani, beznadziejnie są napisani i też tak są, znaczy nie zagrani beznadziejnie, ale w ten sposób, że okej, to jest Baran, to jest Stefan, to jest Cep, straszny, jego nie chcę, nie chcę rzeczywiście znać i dobrze jest to, rzeczywiście jest to, jest to y, zrobione i to mi się akurat y, podoba. Jeżeli chodzi o straszenie, no tutaj jest pewna zagwozdka, ponieważ no jak się można domyśleć, to jest y, horror o duchach, więc tutaj będą, muszą być wszelkiego rodzaju straszaki, musi być gdzieś tam, wiesz, być odbicie, odbicie w lustrze, gdzieś tam coś widzisz tutaj kątem oka i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy muszą być, no i są. I e, o ile nie są podane właśnie tak sztampowo, słuchaj, to nie jest zakonnica, gdzie co pięć sekund wyskakuje straszak, nie jest rzeczywiście, nie jest rzeczywiście źle, ale dobrze jest, naprawdę, jest, jest dobrze, jest ciekawie, jest interesująco, jest intrygująco, bo to, co się dzieje z naszą główną bohaterką, można byłoby się zastanowić, bo kilka rzeczy, które w tym filmie mają miejsce, sprawiają, że okej, w pewnym momencie mówimy, dobrze, okej, no to to jest rzeczywiście w porządku, jest, jest, jest zero. Nagle jest zwrot akcji? Nie, nie, ale to jest, to jest jedynka teraz, jest, jest, nie jest jedynka. Nagle po czym okazuje się, że jednak nie, jednak tu może było. Naprawdę tak nam mieszają y, bracia w głowie, że rzeczywiście to jest y, dobra sprawa, jest to bardzo fajnie z, y, zrobione. No, ręka, pojawia się w ogóle sześć rąk było, y, było zrobionych na potrzeby tego filmu. Gdyby któraś się stłukła, no to wiadomo, że, że zapasowo to jest, patrzę na, na ściągawki, także jest, jest dobrze. Widać, że panowie mają doświadczenia z YouTube'a. No wiadomo, że na YouTubie musisz w miarę szybko, jeżeli sobie narzucisz oczywiście taki rygor, w miarę szybko i ciekawie podać, podać materiały, bo całe drugie opętanie, powtórne opętanie, jeżeli tak można powiedzieć, że można to powiedzieć opętaniem, ale będziesz oglądać, będziesz wiedzieć, o co chodzi, zostało nakręcone w jedną godzinę. No wiadomo, że były pewne, pewne ujęcia, które tam trzeba było y, nakręcić w inny sposób, ale to, co się dzieje, było nakręcone w mniej niż godzinę, więc widać, że panowie mają jak najbardziej tę technikę, wiedzą dokładnie, co chcą, nie będą robili dwudziestu dubli tylko po to i wyłącznie, żeby uzyskać ten magiczny efekt. Nie, chłopaki do, dobrze wiedzieli, y, jak to się robi, wi- wiadomo, jak to było, a tym bardziej, że no doświadczenie oni mają swoje z YouTube'a, napisali elegancko dobry scenariusz, a za produkcję była odpowiedzialna grupa ludzi, którzy między innymi zrobili horror Babadook, więc to nie jest tak, że całkowicie to były osoby wyjęte, wyjęte z czapki, nie, rzeczywiście jakiś tam pomysł na to, yy, na to było, więc to rzeczywiście mi się, yy, mi się podoba, jak film yy, straszy. Postacie są tak, ciekawe, interesujące. Zastanawiałem się w pewnym momencie, Bo można... Zresztą bracia powiedzieli, że już jest gotowa druga część. Bo my akurat tyle nakręciliśmy materiału, jeżeli chodzi o ten film, że w pewien sposób to pocięliśmy i już jest gotowe, tak zwany prequel, czyli to, co się wydarzyło przed wydarzeniami z tego, z tego filmu. Zresztą samo zakończenie jest takie, że spokojnie, bardzo często niestety, albo stety, to już zależy od tego, czy film nam się podobał, czy nie. Można nakręcić drugą, trzecią i pięćdziesiątą ósmą, ósmą część. Wiadomo, że James Wan jest w tym marketingowym królem, bogiem, można by rzec, bo akurat kręci, jeżeli chodzi o uniwersum obecności, co chwilę coś i rzeczywiście wygląda to, wygląda to lepiej, raz lepiej, raz lepiej, raz, raz gorzej, ale co w filmie jest bardzo mocne, to pomysł, no nie tylko oczywiście na to, jak na nowo ugryźć zgrany temat, ale jak technicznie fajnie i ciekawie pokazać wiele, wiele rzeczy, bo nawet widzisz, tutaj jest, jest z tyłu, jak ona, ona leży i jak pracuje kamera, to rzeczywiście jest widać, że mieli wyobraźnię, widać, że to jest, jest to zrobiony film od y, fanów horroru dla fanów horroru, czyli dla, dla ciebie, dla mnie, dla nas i y, to jest moc, naprawdę to jest moc tego filmu, bo sto tysięcy procent, nie no, nie, bez przesadyzmu. Ten film nie jest super straszny, bardzo jest brutalny, bo te rzeczywiście y, potworasy, te duchy bardziej, y, które tam oczywiście y, wchodzą w ich ciała, no jeden jest zabawny, jest taka akurat jedna, druga, trzecia strona, że zobaczy, że jest zabawnie, inny jest obrzydliwy, ktoś jest straszny, ktoś jest brutalny, ktoś jest miły i tak dalej, i tak dalej. I te wszystkie tak naprawdę konotacje sprawiają, że my w pewnym, w pewnym momencie zastanawiamy się, ale gdzie my jesteśmy, w którą stronę ten horror, w którą stronę ta fabuła podąży, bo rzeczywiście niby jest wszystko w porządku, niby idzie tak jak zawsze, spodziewamy się, że mm, mamy tutaj, że coś się dzieje, tak dalej. Potem na samym końcu mamy walkę, yy, nie wiem, ducha z, z postaciami pozytywnymi i tak dalej, i tak dalej. A tutaj, a tutaj to wszystko jest inaczej. Jak? No to musisz tylko i wyłącznie przekonać się, oglądając ten film w kinie, bo naprawdę zdecydowanie yy, warto, warto ten film yy, obejrzeć. Również warto udostępnić tę recenzję, jeżeli takową lubisz, więc udostępnij na swoich mediach społecznościowych. A ten film już w tym momencie wiadomo, A dwadzieścia cztery, czy A dwadzieścia cztery, jak to woli, studio odpowiedzialne za dystrybucję tego filmu już potwierdziło, że będzie kontynuacja. No, bracia już nakręcili, mają już ten tak zwany prequel zrobiony, jest teraz montowany. Czy nakręcą jeszcze kontynuację tego? Zobaczymy, ale domyślam się, że tak, jak najbardziej, bo pieniędzy ten film nie kosztował zbyt wiele, ale wiele ich zarobił. Więc jak najbardziej twórcy, no taki początek kariery w Hollywood to tylko sobie wymarzyć. Także jak najbardziej polecam ten film. Jest to y, straszny film. Tak się zastanawiałem, Czy Mów do mnie to nowa era horroru? I wydaje mi się, że oni rzeczywiście dołączają, dołączają do tego yy, panteonu, można byłoby rzec. Mówiłem wcześniej już, yy, Krzyk po raz wtóry pokazali na nowe. Pierwszy, o dobra, pierwszy nowy Halloween z tej nowej trylogii też był rzeczywiście w porządku. Na nowo wymyślił parę, parę schematów, parę ciekawych rzeczy, więc jak najbardziej y, warto, y, warto zobaczyć. A czy to jest nowa era? Chciałbym w to wierzyć i mam nadzieję, bo horrory bardzo często idą sztampą, lecą naprawdę zwykłą tam jakąś tandetą, byle po prostu więcej krwi wylać, byle po prostu co pięć sekund, co szybciej coś wyskakiwało i żeby po prostu widz już po dziesięciu minutach był znudzony i zastanawiał się, nie no, ja już mam dosyć, ja już nie chcę, ja rzeczywiście wolę iść do domu, patrzeć, jak mi się woda gotuje, albo oglądać obrady, obrady w Sejmie jakiejś tam grupy odpowiedzialnej za wywóz nieczystości stałych, albo na przykład wyciek, wyciek z, z, chciałem powiedzieć, z, z, z reaktora atomowego, ale w Polsce tego nie mamy. Dobra, nieważne. W każdym razie tak, jak najbardziej polecam ten film, warto. Straszy nie bardzo, ma, moment, ma momenty. Momenty, skruch, skup się. Ten film ma momenty, więc jak najbardziej można go yy, obejrzeć. Jest brutalny, naprawdę nie będę zdradzał, które konkretnie sceny, ale jest jedna postać, która ma przerąbane w tym filmie i rzeczywiście to, co się, to, co się dzieje, jest super i daj mi znać, napisz mi w komentarzu, bo jestem ciekaw, czy twórcy również ciebie zwiedli. Czy tak naprawdę cały czas myśl, myślałaś, myślałeś, o, okej, w porządku, teraz się wydarzy to, a tu nagle ciach. Bo ostatnie, powiedzmy dwadzieścia minut, może pół godziny, to jest całkowicie inna bajka. Zastanawiam się, gdzie oni pójdą, w którą stronę podążą, bo to nie jest taki typowy horror. Zakończenie no, jest jak najbardziej zaskakujące i mam pewną teorię na temat, kogo jeden z bohaterów zobaczył. Jakiego ducha? No niech tak będzie, jakiegoś, no bo tak, bo to są duchy. Kogo zobaczył, ale to zobaczymy, czy ta teoria się, się sprawdzi. Jeżeli powstanie, a domyślam się, że tak, druga, trzecia część, wtedy będę mógł powiedzieć, o proszę bardzo, miałem rację, albo się przyznam, niestety, mea culpa, no niestety nie było tak dobrze, nie było tak wesoło. W każdym razie film straszy, tak, jak najbardziej nowa era horroru, ku temu jak najbardziej, jak najbardziej idziemy, a jeżeli chcesz zobaczyć więcej horrorowych recenzji, bo je uwielbiasz, to tutaj, proszę bardzo, tutaj jest ich całe mnóstwo.